Dzień dobry, witam serdecznie w nowym roku. Zaczniemy dzisiaj od konfiguracji na czysto. Mamy nowy rok, skonfigurujemy macOS na czysto, tak jak ja konfiguruję, żebyście widzieli. Wytłumaczę dlaczego, co i jak ustawiam. Może Wam się to przyda, może nie. Jeśli robicie coś innego, oczywiście zapraszam do komentarzy. Dajcie znać, jak preferujecie, ale teraz zacznijmy. Więc tak, zaczniemy od ogólne. Tutaj są nasze ogólne informacje. Mamy informacje o komputerze, które są nam specjalnie niepotrzebne. Uaktualnienia. Pamiętajcie, żeby się uaktualniać oczywiście. I zaczynamy od AirDropa i handoffa. Pierwsza rzecz. Tylko kontakty. Ja mam ustawione wszyscy, nie polecam, w razie czego gdzieś szczególnie w podróży. Możecie mieć z tego tytułu nieprzyjemności. Mam włączony odbiornik AirPlay, każdy w tej samej sieci. Miałem, myślałem, że tylko będę korzystał, nie korzystam z tego jak na razie. Także no, tyle jeśli o to chodzi. W przypadku rzeczy i rozszerzeń otwieranych podczas logowania, co nic specjalnego, mam kilka tutaj aplikacji, które mi się uruchamiają w tle. O aplikacjach pogadamy innego dnia, niekoniecznie dzisiaj, ale tak chciałem Wam podpowiedzieć. Udostępnianie. Korzystam z udostępniania plików, korzystam z udostępniania ekranu, ze względu na to, że czasami się łączę z komputera albo z MacBooka innego, albo z, łączę się z innym Maciem, albo z iPada na przykład, więc to się przydaje. Więcej rzeczy nie mam w tej chwili włączonych, czasami zależnie od potrzeb mogę włączać. Korzystam z haseł i polecam Wam też korzystać z haseł w macOSie. Nie stosujcie jednego hasła dla każdej witryny. Włączcie sobie tutaj te opcje, zapisujcie hasła, niech Wam ta aplikacja podpowiada hasła i tworzy je. Nie korzystam z passkeys jeszcze, może w przyszłości. W tej chwili jeszcze się na to nie zdecydowałem, ale korzystajcie z tego. Jeżeli macie one password, to jeszcze lepiej. No i potem przechodzimy do wyglądu. W dostępności nic nie zmieniam, wszystko standardowo. Teraz tak, ja korzystam z wyglądu jasnego. Niektórzy preferują ciemny, inni jeszcze mają automatyczny. Ja mam dlatego włączony jasny, że mam skrót klawiszowy zrobiony, który mi przełącza między jednym a drugim zależnie od mojej potrzeby, kiedy chcę. Ja mam ten skrót akurat napisany w Keyboard Maestro, to Wam od razu pokażę, będziecie się o to pewnie pytali. Zaraz go tutaj znajdę. Ok, jest. Zresztą widać, że stworzyłem to na Mojave jeszcze, więc dosyć dawno temu. Korzystam z hotkey um, Command Option Shift L. To jest skrót, który często w aplikacjach, nawet systemowych, jest wykorzystywany właśnie do zmiany sposobu pracy i on uruchamia Apple Script konkretnie. I Apple Script wygląda tak, że mamy powiedz aplikacji System Events, potem Appearance Preferences, ustawić Dark Mode to Not Dark Mode. I to powoduje, że się przełącza po prostu. Albo jest tryb ciemny, albo jeżeli jest tryb ciemny, to przełączę na tryb jasny. Także to jest taki prosty skrypcik, z którego korzystam w Keyboard Maestro akurat, żeby się przełączyć. Dlatego nie mam trybu automatycznego, bo czasami w dzień jestem w ciemnym pomieszczeniu i chcę mieć tryb ciemny i sobie po prostu w tym momencie ręcznie to włączam. No dobrze, i tutaj jest teraz jeszcze kolor akcentu, który sobie ustawiamy zgodnie z preferencjami. Tradycyjnie był niebieski, można sobie zmieniać. Ja Zostawiłem ten wielokolorowy. Kolor akcentu można zmieniać. Tutaj jeszcze dodatkowo tego podświetlenia. Ja korzystam z koloru akcentu. W zasadzie inny też nie jest głupim pomysłem i sobie ustawić coś neutralnego, ewentualnie grafitowy. Ja na razie korzystam tak. Ikony na pasku bocznym mam średnie. Zabarwiaj tapetę w oknach. To jest też taka funkcja, że zależy jak będziecie, jakie będziecie mieli preferencje. Zwróćcie uwagę w tej chwili, jak się zmienia wygląd okna. Po prostu sama tapeta zabarwia to okno, zmienia go, jego kolor. Czasami mi się to podoba, zależy od tapety, czasami mi się to nie podoba. Na przykład jeżeli sobie ustawię taką tapetę i wrócimy tutaj do wyglądu i zmienimy to, no to tutaj jest taki, no takie żółte się robi, więc a możemy dla odmiany teraz to wyłączyć. Miałem dosyć długo to włączone. Jeśli chodzi o paski przewijania, zawsze mam automatycznie dla myszy lub gładzika, one się pojawiają wtedy, wtedy kiedy są potrzebne, domyślnie nie są widoczne, co mnie cieszy. I kliknięcie w pasek przewijania przenosi o jedną stronę. Niektórzy preferują przeniesienie w kliknięte miejsce, ja tego nie lubię. Dobra, centrum sterowania. Tutaj każdy będzie postępował zgodnie z własnymi preferencjami. Większość rzeczy nie pokazuje. Jak widzicie, tutaj sporo rzeczy jest schowane. Klonowanie ekranu na przykład tylko gdy jest aktywne i tak dalej, te rzeczy. Ponieważ mamy centrum sterowania i większość rzeczy mam tutaj powłączane i przeniesione i tutaj mogę się do nich dostać. Dlatego mam tutaj wyłączone zgodnie z potrzebami. Pokazuję z kolei na przykład baterię w menu, bo chcę widzieć baterię. Mo- można by to całkowicie schować, bo w sumie to nie jest to jakoś specjalnie potrzebna rzecz w tej chwili. Komputery tak długo działają, poza tym tutaj mam też dodatkowo baterię, ale lubię to widzieć, więc zostawiam sobie. Tutaj można wyłączyć centrum sterowania, można też procenty wyłączyć. Wolę mieć włączone. Jedną rzecz, którą kiedyś też miałem aktywną, to było szybkie przełączanie użytkowników. W tej chwili mam to wyłączone, nie, nie używam tego od jakiegoś czasu, także nie interesuje mnie to. I to by było w zasadzie tyle. Nic więcej tutaj nie mam ustawionego istotnego. Natomiast w biurku i dock tutaj się pojawia kilka ważnych rzeczy. Oczywiście dock sobie ustawiamy jak chcemy. Ja preferuję go mieć zawsze z lewej strony. To jest moje ulubione ustawienie. Nie ukrywam go. Powiększenie jest tak jak widzicie mniej więcej w połowie drogi. Różnie, czasami nie korzystam z tego w tej chwili, mam włączone. Teraz tak, jeśli chodzi o Stage Managera, nie korzystam z Stage Managera. Pokazuj rzeczy na biurku. To można schować. Mam w tej chwili jakieś tam rzeczy. Pokaż rzeczy i to jest ok, to działa. Ja chcę. Kliknij w tapetę, aby odsłonić biurko. To jest też ciekawa rzecz, gdzie można kliknąć. To się pojawiło niedawno w macOSie. Nie lubię tego. Od tego mam gest na klawiaturze, żeby sobie odsłonić biurko jak chcę, albo skrót klawiszowy, co też mogę zrobić i preferuję taki sposób. Stage Manager oczywiście jest wyłączony. Pokaż widgety na biurku. Nie mam żadnych widgetów w tej chwili, chociaż mógłbym sobie je wyświetlić. Mam widgety z W bocznym pasku w centrum powiadomień. Włączyłem opcję maksymalizuj okna, przeciągając je do paska menu. To jest nowa rzecz, która chyba się niedawno pojawiła, nie jestem pewien szczerze, kiedy ona dokładnie się pojawiła, ale w tej chwili korzystam z tego i mamy jeszcze option z przeciąganiem okien, aby je dokować. To są te nowe funkcje i zadokowane okna mają marginesy. To wyłączyłem, to jest domyślnie włączone. Nie podobają mi się marginesy. Chodzi o to, że jak w tym momencie sobie przenosimy gdzieś okna, ja muszę w tej chwili je przenieść właśnie z klawiszem Option, inaczej nie działa i się pojawiają takie marginesy w koło. Ja ich nie lubię, ja preferuję te marginesy wyłączyć. Widzicie, jak to tutaj działa. To nie jest moja ulubiona funkcja, więc no, tak to wygląda. Teraz tak, ciekawostkę wam podpowiem. Jeżeli chcecie sobie zapamiętać domyślnie jakieś ustawienie Findera, to jest tak, otwieracie okno Findera, ustawiacie jego rozmiar na taki, jaki chcecie, na przykład na taki, jak jest teraz ustawiony i zamykacie to okno. Czy to jest Command W, czy klikacie sobie w, tutaj w tę czerwoną ikonkę, nie ma znaczenia. I teraz zapisane, jeżeli nic innego nie zrobicie w tym oknie, jeżeli wejdziecie sobie gdziekolwiek, na przykład do biblioteki i wyjdziecie, to już nie zapamięta. A jeżeli zmienicie rozmiar, nic nie będziecie innego robili, zmienicie tylko rozmiar okna, zamkniecie i ponownie otworzycie, zapamięta ostatni rozmiar. Taka ciekawostka. Teraz tak, mamy Mission Control. Ja używam tutaj jedną rzecz, która mnie dobija i to jest automatycznie porządkuj przestrzenie według czasu ostatniego użycia. To wyłączam, tego nie toleruję. Ja mam w konkretnej kolejności ustawione okna. Najczęściej macOS je pamięta, chociaż to się trochę psuło, zgłaszałem im buga w tej sprawie i w tej chwili jest ok, chyba. Jeśli chodzi o skróty, mamy Control strzałka góra dół, mamy lewo prawo, to mam aktywne właśnie, żeby się przewijać. Control chyba jeden, dwa, trzy, cztery mam wyłączone. Pokaż biurko mam pod F jedenaście, ale robię to pod Command F trzy. To jest wszystko ok. I aktywne narożniki. To jest jedna z moich ulubionych funkcji. Mianowicie Mission Control mam w górnym lewym rogu. Nie będę usypiał ekranu, ale mam w górnym prawym rogu. Po, w dolnym lewym mam odsłonięcie biurka, więc jak, jak mam myszkę, to wystarczy, że szybko machnę i mi się te funkcje uruchamiają i to jest dla mnie preferowane. Górny prawy róg, jak wspominałem, uśpi ekran i dolny prawy róg, włącz wygaszacz ekranu. I teraz tak, dobijają mnie te nowe preferencje. Nie, nie jestem w stanie ich zrozumieć. Mamy e, włączaj wygaszacz ekranu przy braku aktywności, mam dwie minuty ustawione, e, inne rzeczy i tak dalej, ale tutaj jest jedna ważna rzecz. Wymagaj hasła, gdy wygaszacz jest aktywny lub wyświetlacz był wyłączony. Natychmiast. To oznacza, że wykonuję gest, macham myszką do prawego rogu, mogę odejść od komputera i już będzie komputer zahasłowany. Nie będę teraz demonstrował, bo mi wyłączy nagrywanie ekranu, ale od razu będzie prosił o hasło. I to oznacza, że jeżeli jestem gdzieś w przestrzeni publicznej, to nikt mi nie podejdzie do komputera i mi nie zrobi jakiegoś głupiego żartu, na przykład format C. Dobrze, wyświetlacze. Tutaj mam standard wbudowany, wyświetlacz jest ustawiony na domyślną rozdzielczość. Jasność jest też automatyczna, nie grzebię w tym. True Tone mam włączone.
Ustawienia mam Apple X D R Display w tym wypadku, nie zmieniam tego, czyli działa, kiedy potrzebuję S D R, a kiedy jest wymagany H D R, to odpowiednio funkcjonuje. Częstotliwość odświeżania oczywiście ProMotion, czyli automatycznie dostosowuje, normalnie sto dwadzieścia herców. W zaawansowanych jest jedna fajna rzecz. Pozwalaj na przenoszenie wskaźnika i punktu wstawiania na ekrany pobliskich Maców i iPadów. Czyli jeżeli z iPada przesunę swój, swoją myszkę do krawędzi ekranu i ją przesunę w kierunku Maca, tak na, na, na siłę spróbuję ją wypchnąć poza ekran, to będę mógł z iPada kontrolować Maca albo odwrotnie, z Maca kontrolować iPada. To jest bardzo wygodne. Dlatego mam tę funkcję włączoną. I to jest funkcja continuity, czy też handoffa. Oczywiście wymagany jest odpowiedni software i hardware, ale generalnie jak macie no, jakieś nowsze w miarę sprzęty, to będzie to działało. Mam natomiast włączone automatyczne ponowne łączenie się z tymi pobliskimi Macami i iPadami, bo czasami po prostu niepotrzebnie się z nimi próbuję łączyć, kiedy tego nie potrzebuję. Funkcja Night Shift. Niektórzy to lubią, ja tego nie toleruję, mam to wyłączone. Nie jest to mi zupełnie potrzebne. Jeśli chodzi o Apple Intelligence i Siri. Siri mam włączoną, mam oczywiście, normalnie mam język angielski U S A ustawiony, więc ona normalnie funkcjonuje. W tym wypadku Apple Intelligence też działa, bo mam włączone, tego niestety na czas nagrania przełączyłem, bo często wymagacie, żeby polski był włączony, ale jeśli chodzi o ustawienie, to Siri mam włączoną. Mam włączone automatycznie reagowanie na, na zwroty właśnie te kluczowe i w zasadzie nic więcej nie mam tutaj włączonego. Tryby skupienia mam standardowe, czyli mam włączony tryb nie przeszkadzać. On ma jedną osobę, która jest dozwolona, czyli moja żona, gdyby coś się działo, to automatycznie, nieważne, która jest godzina, czy ja śpię, czy coś się dzieje, jeżeli ona będzie dzwoniła, telefon zadzwoni, komputer zadzwoni, będzie to prawidłowo działało. Wszystko inne blokuje. Mam właśnie te dwa tryby, nie przeszkadzać i sen. Nie przeszkadzać działa od dwudziestej drugiej do siódmej rano. Sen w tych samych godzinach jest powiązany z, z, z Apple Zdrowie. Także tak to wygląda. I przechodzimy do prywatności i ochrony. I to jest trochę bardziej skomplikowane w tej chwili. Usługi loka- lokalizacji mam w większości włączone, ale nie wszystko. Są aplikacje, które nie potrzebują wiedzieć, gdzie ja mieszkam, bo po co? Taki Descript na przykład, z którego korzystałem, Skype, jakieś inne aplikacje nie potrzebują wiedzieć, gdzie ja mieszkam. Dlatego zawsze jak jest ten taki pop-up, który się pyta, czy zezwalasz na lokalizację, to staram się odpowiadać inteligentnie, na zasadzie pomyśleć, czy ta aplikacja potrzebuje mojej lokalizacji, czy ona do czegoś się wykorzysta. Na przykład mapy potrzebują, no bo jeżeli chcę zobaczyć, gdzie jestem na mapach, to to oczywiście potrzebuję. Ale staram się tutaj robić to tak, żeby czegoś nie popsuć. Nie wiem, dlaczego HomeKit miał wyłączony tutaj dostęp, ale już go włączyłem, więc powinien być. HomeKit na przykład powinien mieć dostęp, bo przydaje się, jak HomeKit wie, że jesteśmy w domu. Czyli w przypadku szczególnie na przykład iPhone'a, ja mam tak skonfigurowane, że jak wracam do domu, zależnie od pory dnia, włączają się lub nie, ale najczęściej się włączają, bo w tej chwili bardzo szybko się ściemnia. I w tym momencie HomeKit wie na podstawie lokalizacji, że już jestem, więc to jest funkcja, gdzie to jest rzeczywiście przydatne. Klawiatura.
Tutaj jest grubszy temat. Ja mam nietypowo skonfigurowaną klawiaturę. Po pierwsze, w Mission Control mam tutaj włączoną funkcję przełącz na biurko jeden i tak dalej, przestrzeń w prawo, przestrzeń w lewo. Tutaj mam powłączane te funkcje, aby właśnie móc z klawiatury, jak mam ręce na klawiaturze, za pomocą kontrola i strzałek i lub cyferek, kontrolować go. Ja mam tutaj w tej chwili jedno biurko tylko, ale gdybym miał więcej biurek, no to bym z tego korzystał. Teraz tak, w przypadku przejdź do następnego okna, to jest bardzo fajny skrót klawiszowy, który jest domyślny i prawidłowo działa na klawiaturach amerykańskich z poziomym enterem. I to działa na tej zasadzie, że jeżeli mamy okno, drugie okno, jeżeli mamy aplikację z dwoma oknami, to możemy zamiast Command Tabem się przełączamy między aplikacjami. Tutaj możemy Command tylda, tylda jest nad tabem, jeden klawisz wyżej. Przełączamy się między wszystkimi oknami, czyli jak mamy tych okien więcej, to po prostu się między nimi przełączamy, co mam nadzieję, że teraz obrazuje. Można oczywiście zrobić sobie gest do góry i tak dalej, ale w tym momencie przełączamy się między oknami, tak jak Alt Tabem powiedziałem, Command Tabem oczywiście. Alt Tab to jest przecież w Windowsie, więc to jest bardzo wygodne. Natomiast ta funkcja, ponieważ command, tutaj konkretnie to jest ten wsteczny apostrof, on jest na klawiaturze z pionowym enterem, tutaj jest inny klawisz w tym miejscu, więc musicie sobie to przeprogramować. Klikacie dwa razy, wciskacie command i ten klawisz nad i on zostanie zaprogramowany. Bardzo wygodny skrót, bardzo go polecam. Teraz tak, jeśli chodzi o klawisze modyfikujące, normalnie zmieniam caps locka na klawisz Control i to jest dla mnie bardzo fajne. Nie lubię mieć w tym miejscu caps locka, to jest dla mnie bezsensowny klawisz, wolę mieć tutaj controla, ten control jest nieergonomiczny, w tym miejscu jest dużo wygodniej, tym bardziej, że to jest układ zbliżony wtedy bardziej do układu H H K B, którego preferuję i nic więcej tutaj nie zmieniam. Ale z prawej strony klawiszy na prawo od spacji mamy od razu Command i Option. Option prawy służy do wprowadzenia polskich znaków. Ja go preferuję mieć obok spacji, bo polskie znaki wstawiam lewym kciukiem i preferuję go po prostu mieć obok spacji. To oznacza, że ja te klawisze zamieniam miejscami. I do tego mam skrypt, który się nazywa w ten sposób. Otworzę go tylko w B B Edit, dobrze. Będzie link do opisu tego na dole. I tutaj zamieniam trzy klawisze. To jest skrypt, który się uruchamia przy każdym uruchomieniu komputera. W opisie odcinka znajdziecie link do artykułu tłumaczącego, jak to działa. W dużym skrócie zamienia to caps locka na klawisz lewy control, prawy command zamienia na prawy option, a prawy option na prawy command, więc te klawisze są po prostu z prawej strony, dwa klawisze są zamienione miejscami, dzięki czemu mam wygodniej. I to mi się uruchamia za każdym razem z komputerem. Można zastosować do tego zewnętrzną aplikację, która się nazywa Karabiner Elements. Ja z niej kiedyś korzystałem, w tej chwili, skoro mogę to robić systemowo, preferuję robić to systemowo. Preferuję po prostu inny układ Klawiatury. Szanowni Państwo, całkowicie zapomniałem jeszcze o jednej funkcji bardzo ważnej i to jest tutaj ta funkcja Keyboard Navigation. Przełączyłem już język na angielski, czyli nawigacja klawiaturą. Teraz naciskam klawisz Tab na klawiaturze i zwróćcie uwagę, że fokus jest tylko i wyłącznie na pole wyszukiwania albo na napis, na nic więcej. Jeżeli to włączę, to tabem mogę się przełączać po wszystkich kontrolkach po kolei i Shift Tab idzie w drugą stronę. To jest dla mnie kluczowe, to jest domyślnie wyłączone. Włączcie to sobie, ułatwijcie sobie życie. Jeśli chodzi o gładzik, tutaj będzie, tutaj mam wszystko domyślne w zasadzie, ale tutaj będziecie niezadowoleni. Kliknięcie stuknięciem, nie korzystam z tego, odkąd mamy trackpady force touchowe, czyli że on rzeczywiście ma ten force touch, to jest świetna funkcja. Przewijanie naturalne, wyłączone. Przepraszam bardzo. Na iPadzie jak korzystam, dotykam ekranu, to jest ok. Jeżeli korzystam z myszki lub z trackpada, nie potrafię przewijać naturalnie. Pewnie mógłbym się przyzwyczaić, gdybym bardzo chciał, ale bardzo nie chcę, więc tego nie robię. Jeśli chodzi o gesty, mam tutaj włączone w zasadzie wszystkie. Możecie sobie przejrzeć. To jest zgodnie z waszymi potrzebami, co preferujecie. Z tych gestów korzystam regularnie, są bardzo wygodne i szczerze nie wyobrażam sobie trochę bez nich życia. Dlatego bardzo lubię mieć trackpada, wolę trackpada na macOSie od myszki, lepiej mi się z nim zdecydowanie pracuje. Zapomniałem o jednym. Jak przejdziemy sobie jeszcze do ustawień klawiatury, do, e, konkretnie do e, skrótów klawiszowych, w Spotlightie mam wyłączonego e, Spotlighta samego, skrót Command Spacja, ponieważ korzystam w tej chwili z Raycasta, czyli Raycasta sobie uruchamiam i tutaj sobie mogę pisać. Więc Raycast mi zastępuje pod tym samym skrótem klawiszowym. Część ludzi go wstawia pod, domyślnie chyba pod Option Spacja. Ja preferuję, żeby mi zastąpił Spotlighta, skoro mam coś zmieniać. Dlatego nie mam Spotlighta, tylko mam Raycasta. To było na tyle. Jak macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. See you.